Czy pamiętasz dokładnie, co powiedział trener?
Tak, tak, tak. No, że przegrałam rundę, że jest jeden jeden i żeby wygrać, że muszę ją obalić. Nie obaliłam za jedną nogę, ale i tak wygrałam.
A widziałaś tego tweeta?
<laughs> Jedno słowo, a wyraża tysiąc emocji.
Jakie to uczucie obudzić się na Manhattanie po, po takim zwycięstwie?
Super, super. Obudziłam się trochę skacowana, ale było.
Artur Mazur, Klatka po klatce online, a ze mną na łączach Karolina Kowalkiewicz. Karolina Kowalkiewicz, która jest już w Polsce po występie na gali U F C dwieście osiemdziesiąt jeden i po zwycięstwie nad Silvaną Juarez Gomez. Zacznę nietypowo, Karolina, jak się czujesz po powrocie? A może inaczej, zacznę od gratulacji przede wszystkim, bo to najważniejsze. Powiem tak, myślę, że cieszyłem się tak samo jak ty.
Dziękuję bardzo, dzięki. Wiesz co, no czuję się super. Jeszcze do mnie nie dociera, że to już koniec, bo, bo spędziłam poza domem prawie trzy miesiące i tak naprawdę dzisiaj, kiedy się obudziłam, to się zastanawiałam, gdzie jestem, w jakim jestem kraju, czy ja już walczyłam, czy nie, czy to wszystko mi się przyśniło. No więc, ale jest super, jest super, jest naprawdę super.
A jak się czujesz po powrocie do Polski i po powrocie do, przede wszystkim do naszej strefy czasowej, no i do naszej, patrzę za okno, strefy pogodowej, bo powiem tak, ty przez trzy miesiące byłaś w pogodowym raju, no a teraz jesteś w Polsce.
E, Ale mi brakowało jesieni, ja bardzo lubię jesień i, i, i się cieszę, cieszę się, że załapałam się na tą końcóweczkę jesieni.
<laughs> Bardzo ciekawe. Domyślam się, że grafik był napięty po powrocie, bo gdzieś próbowałem się z tobą spotkać od razu, od razu po, po, po wylądowaniu, ale, ale też domyślam się, że, że po prostu tyle osób chciało się z tobą spotkać po tych trzech miesiącach, że po prostu tam ten grafik był wypełniony co, od deski do deski, że tak powiem.
No, dużo, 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 dużo się dzieje. Na szczęście miałam też czas, żeby się wyspać, ale ogólnie grafik zapełniony na najbliższe dwa tygodnie.
<laughs> No dobrze, przechodzimy już do samego pojedynku z Silvaną Juarez Gomez. Ja się zastanawiam, jakie były założenia na ten pojedynek. Co Marcos Parrumpa przygotował na Silvanę Juarez Gomez? A za chwilę porozmawiamy o tym, jak to wyglądało w, w praktyce.
Taktykę miałam taką, żeby przewracać i żeby prowadzić walkę w parterze. W pierwszej rundzie od razu udało mi się wykorzystać to kopnięcie mojej rywalki i ją obaliłam tak naprawdę na samym początku.
No niestety w tych, w tych dwóch kolejnych rundach jakoś tak nie mogłam zebrać się, żeby pójść po to obalenie. W ogóle miałam taki, taką taktykę, żeby wywierać presję cały czas, zamykać ją pod klatką, ale żeby tą walkę prowadzić bardzo spokojnie, żeby nie wdawać się właśnie w takie wymiany, nie wdawać się w tak zwaną bójkę. I, i starałam się walczyć właśnie tak ostrożnie i chyba dzięki temu mam całkiem niezłą dzisiaj buźkę, <laughs> nie ma za dużo siły.
Okej, ale M M A, jak to M M A, pisze własne scenariusze w klatce, no bo tak, w pierwszej rundzie faktycznie to obalenie przyszło szybko, chyba po minucie i tak się zastanawiam, czego zabrakło, żeby poddać, no bo tam zapięłaś trójkąt na biodrach i była praca nad trójkątem rękami, ale rywalka broniła się umiejętnie, no ale z kretesem przegrała tę rundę na kartach.
Wiesz co, w tej pierwszej rundzie ona była fizycznie, jest naprawdę bardzo silna i bardzo mocno trzymała, trzymała te moje ręce, ale to już wiedziałam wcześniej, jak rozmawiałam z Ariane Lipski o, właśnie o Silvanie, to mówiła, że jest bardzo silna fizycznie, że mocno bije, że jest silna fizycznie, więc, więc to wiedziałam. Wiadomo, że w każdej kolejnej rundzie zarówno Silvana, jak i ja traciłyśmy tą siłę i, i, i być może później bym, by było łatwiej mi ją poddać, no ale no niestety albo stety wyszło tak, jak wyszło, że te dwie kolejne rundy walczyłyśmy w stójce.
I tak, runda druga, myślę, to był moment, kiedy, kiedy twoja rywalka obudziła się po tej pierwszej rundzie i chociaż karty punktowe wskazują, że sędziowie tę rundę punktowali różnie, to wydaje mi się, że ty tę rundę przegrałaś. Co więcej, wydaje mi się, że przekonany był też o tym Marcos Parrumpa. Co ty czułaś po tej drugiej rundzie?
Z mojej perspektywy, mi się, ja muszę tą walkę obejrzeć, ale mi się wydaje, że ja tą drugą rundę wygrałam. Ja czułam, ja czułam, że ja dominuję, że to ja dyktuję warunki, więc mi się, w mojej, z mojej perspektywy ja ją wygrałam, ale muszę obejrzeć.
Na... Ale zda... mhm. Zdaje się, że Marcos Parrumpa w, w trakcie trwania tego pojedynku powiedział do ciebie takie zdanie: Karolina, przegraliśmy tę rundę, musimy wygrać trzecią e, i powinna się obalać. Powinna się obalać za jedną nogę. Czy pamiętasz dokładnie, co powiedział trener?
Tak, tak, tak. No, że, że przegrałam rundę, że jest jeden jeden i żeby wygrać, że muszę ją obalić. Nie obaliłam za jedną nogę, ale i tak wygrałam.
No i właśnie do tego zmierzam, bo ja uważam, że paradoksalnie to dobrze, że ty, że ty tej rywalki nie obaliłaś. Domyślasz się pewnie dlaczego.
Nie.
A to dlatego, że dostałaś chyba a, zastrzyk wypełniony po brzegi pewnością siebie. Jeśli wygrywasz rundę w płaszczyźnie swojej rywalki, jeśli pokazujesz w walce, że ty masz plan B, no to trudno o, o większą dawkę pewności siebie.
No tak, ja do tej walki byłam, byłam bardzo dobrze przygotowana. Założenia były takie, żeby właśnie przewracać, walczyć w parterze. Mój trener był święcie przekonany, że ja ją poddam w drugiej rundzie. Ale mieliśmy też plan B, gdybym, gdybym miała walczyć właśnie na pełnym dystansie, bo wiadomo, że Silvana też była bardzo dobrze do tej walki przygotowana, ona była bardzo zdeterminowana. W U F C ma, mia-, przed walką ze mną miała trzy walki, tak, dwie przegrane, jedną wygraną. Też wiadomo, że nie jest najmłodszą zawodniczką, dostała taką szansę, więc chciała jak na, ją jak najlepiej wykorzystać. Z tego co wiem, ona od dłuższego czasu bardzo się skupiała właśnie na treningach, na zapasach defensywnych, skupiała się bardzo na parterze, co, co zresztą było widać w tej walce, że bardzo dobrze pracowała na nogach, uciekała spod klatki. W tej pierwszej rundzie, chociaż ja cały czas kontrolowałam ten parter, siedziałam jej za plecami, to ona bardzo dobrze kontrolowała moje ręce, więc no, była solidnie przygotowana do tej walki, ale ja byłam przygotowana lepiej.
Ja myślę, że o tym, jak bardzo ona była zdeterminowana i jak bardzo no, dążyła do zwycięstwa w tym pojedynku, jest fakt, nie wiem, czy, czy znasz ten fakt, że ona po walce z tobą, jak podaje U F C Roster Watch, została z U F C zwolniona.
O, to, to nie wiedziałam.
Taka wiadomość pojawiła się dokładnie szesnaście godzin temu, a to jest źródło sprawdzone, bo to źródło, które, które informuje o zwolnieniach zawodników, więc nie wiem, jak się z tym czujesz, że zwolni-, zwolniłaś Silvanę z U F C.
Lepiej ona niż ja.
<laughs> Oczywiście, że tak.
No co mam ci powiedzieć? No to, to, to nie jest fajne, wiadomo, bo e, każdy zawodnik wkłada w to ogrom, ogromne serce, wkłada w to, to wszystko bardzo dużo pracy i, i to nie, chociaż to była moja rywalka, to nie jest fajne, kiedy, kiedy jest jej niefajnie, kiedy w jakiś sposób cierpi, e, no ale z drugiej strony lepiej, żeby to się przytrafiło jej niż mi.
Wydaje mi się, że ten pojedynek można porównać w jakimś sensie do starcia Mateusza Gamrota z Benilem Dariuszem. Zresztą Mari-, Mateusz przyznał to wprost, że jemu zabrakło trochę planu B w tej walce, że w, że w pierwszej rundzie, kiedy Benil Dariusz szarżował, on miał łatwe obalenia, ale kiedy przestał szarżować, to jakby odebrał Mateuszowi pomysł. Czy zgodzisz się z tym, że faktycznie pod tym względem, pod względem właśnie wdrożenia planu B do walki te pojedynki można porównać?
Być może. Fakty, faktycznie jest tak na przykład, że Silvana, ja myślałam, że ona będzie bardziej e, parła do przodu, ona bardzo dużo się cofała, bardzo, bardzo dużo pracowała na wstecznym, e, a też gorzej się, oba- łatwiej jest kogoś obalić, kiedy ktoś idzie na ciebie. Tak? Trudniej się obala, kiedy właśnie ktoś dużo się cofa, pracuje na nogach, ucieka. E, Nie wiem, ja w pewnym momencie tak, wydaje mi się, że też za dużo w tej walce myślałam, ale stwierdziłam, że muszę uwierzyć w tą swoją stójkę, bo mam dobrą tą stójkę. Tyle lat walczyłam w stójce, wygrywałam walki w stójce, więc, więc jakaś tam, za przeproszeniem, Silvana, chociaż ma świet, świetny boks, mówię, ja dam radę, jestem lepsza.
Karolina, ja jestem z tych dinozaurów polskiego M M A, jeśli chodzi o, chodzi o dziennikarstwo, że ja pamiętam, z jaką siłą i z jaką częstotliwością ty wyrzucałaś ciosy, chociażby w K S W, chociażby też w walkach w U F C i myślę, że ta trzecia runda pokazała, że ty znów możesz to robić. Ja powiem więcej. Pamiętasz pojedynek swój w tej samej hali sześć lat temu?
Pamiętam, pamiętam.
Do czwar-, do cz-, do czwartej rundy działo się niewiele. Była to walka do jednej bramki, a później wystarczył jeden cios. To stało się też tutaj, po sześciu latach.
Tak, tak, tak. Ja w ogóle, wiesz co, ja zdaję sobie z tego sprawę, że na przykład potrafię naprawdę bardzo mocno uderzyć i bardzo mocno biję, co mi mówią dziewczyny po sparingach i, i widzę obrażenia na ich twarzach. Eee, tutaj zaliczyłam no, drugi knockdown, udało mi się znokdownować moją rywalkę, ale ja, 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 ja myślałam w trakcie walki, że ona po prostu się potknęła. Że, że to nie, nie siła mojego ciosu, tylko że ona się potknęła. Dopiero później gdzieś tam na jakichś powtórkach to zobaczyłam. Więc też może muszę bardziej uwierzyć w to, że, że też mogę za przeproszeniem wsadzać uderzeniami te dziewczyny.
Powtarzam, nie tylko zielony kwadrat na Sherdogu po tym pojedynku, ale solidna dawka pewności siebie. Ale przechodzimy teraz do werdyktu i do historii absolutnie, y, kuriozalnej. No tak, y, dwóch sędziów, y, punktowało dla ciebie, mm, rundy pierwszą i rundę trzecią. To Mike Bell i, i Sal D'Amato. Mm, Dawid Tirelli, e, zapisał na, na twoje konto rundę pierwszą i drugą, ale wtedy do gry wchodzi członek komisji sędziowskiej i zobaczyliśmy coś, czego nie wiem, no w U F C chyba nie oglądaliśmy. Kreślenie karty na, na ogrodzeniu oktagonu, przedłużająca się ta chwila z ogłoszeniem werdyktu, Bruce Buffer wchodzący, wychodzący z klatki. Zastanawiam się, co ty w tym momencie czułaś.
Nie wiedziałam, co się dzieje. Wiesz, z mojej perspektywy ja tą walkę wygrałam, byłam raczej pewna, że wygrałam, znaczy byłam pewna, że wygrałam, ale wiadomo, że sędziowie widzą te rzeczy czasami inaczej. Jest takie powiedzenie, nie pozostawiaj werdyktu w rękach sędziów. I w pewnym momencie zaczęłam się bać po prostu. No ale na szczęście werdykt na moją korzyść. Zasłuż- zasłużenie.
Abs- Absolutnie zasłużenie. A i podobny obrazek do, do tego obrazka po pojedynku z Felice Herrig. W zasadzie jak porównywałem zdjęcia, to chyba <laughs> wyglądają nawet tak samo. Co oprócz radości czułaś w tej chwili? Bo, bo to, bo, bo jakby bardzo wymowne są te zdjęcia.
Radość, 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 ogromne szczęście. No to, to są takie emocje, których nie da się opisać słowami, naprawdę.
A nie masz takiego wrażenia jeszcze ten sły-, to słynne już zejście twoje z klatki, kiedy tam powiedziałaś kilka fajnych, mocnych słów w języku angielskim, że to wszystko składa się w taką jedną całość, że po prostu po tych, po tych kilku przegranych i w końcu po tej wygranej z Felice Herrig, po, po wygranej z Silvaną Juarez Gomez, po, wróciła iskra, iskra, z której ty słynęłaś, ten błysk wokół.
Tak, wiesz co, ja już to mówiłam w kilku wywiadach, że przed moim ostatnim fight campem, kiedy ja wyjeżdżałam do A T T, ja zakładałam, że niezależnie od werdyktu przechodzę na sportową emeryturę, bo już byłam tym naprawdę zmęczona, treningi mnie nie cieszyły tak bardzo, że chodziłam na te treningi, bo musiałam, a nie dlatego, że chciałam. I mówię, dobra, ostat-, ostatnia walka, mówię, żebym miała fajną przygodę, żebym niczego nie żałowała, bo lepiej żałować tego, co się zrobiło, niż tego, czego się nie zrobiło. Mówię, jadę do tego A T T, no i zobaczymy. No już po, po trzech, czterech tygodniach wiedziałam, że chcę walczyć wię-, więcej, że chcę walczyć dłużej, że nie chcę przechodzić na sportową emeryturę. Właśnie treningi, e, z trenerem Parumpą dały mi bardzo dużo. On bardzo we mnie uwierzył i ta jego wiara we mnie pozwoliła mi na nowo uwierzyć w siebie. Zaczęłam się cieszyć tymi treningami. Naprawdę byłam osobą, która przy-, przychodziłam na matę pierwsza, wychodziłam ostatnia, e, i, i znowu zaczęłam czerpać ogromną radość z tego sportu. Dostałam niesamowitą energię właśnie od tych wszystkich ludzi w A T T. Mm. No i potem wygrałam walkę, tak? Kolejny fight camp, wygrałam kolejną walkę i, i to jest coś niesamowitego i wierzę w to, że jeszcze wygram kilka tych walk, zanim, zanim zawieszę te rękawice na kołku.
<laughs> I od razu rzucasz trzy walki, jeśli zdrowie pozwoli, w kolejnym roku. To, to jest tylko zwieńczenie tego, o czym mówisz.
Tak, tak.
Teraz pytanie, czy miałaś y, y, taką sposobność, żeby przeanalizować ten pojedynek z trenerem Marcosem Parumpą, czy, czy to stanie się przed kolejną walką?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Wiem, że trener jest, że się cieszy z mojej wygranej, jest trochę na mnie zły, <laughs> bo trener jest, jest wy-, wymagający. Mm, e, powiedział, że, że da mi się nacieszyć wygraną, a jak wrócę na matę, porozmawiamy o pojedynku. I dostanę z... <laughs>
<laughs> A jak zareagował? Y, inaczej, jakie wnioski y, płynęły od męża, od y, Łukasza Zaborowskiego, bo, bo na pewno rozmawialiście.
On jeszcze nie oglądał, on w ogóle nie oglądał walki, mojej poprzedniej walki też nie oglądał. E, to już za, za dużo, za dużo emocji, za dużo nie był w stanie.
Powiem ci tak, jak widziałem jego tweeta z trzynastego listopada z godziny dwunastej czterdzieści sześć, to wydawało mi się, że oglądał, a nie wiem, czy ty...
Nie oglądał, on sprawdzał, wiesz co, na Twitterze relacje, ale nie oglądał.
A widziałaś tego tweeta?
Nie?
Może zacytuję. <laughs> Przepraszam od razu montażystę. Ja pierdolę. I to koniec tweeta.
<laughs> Jedno słowo, a wyraża tysiąc emocji. <laughs>
<laughs> A jak on to wszystko zniósł? No bo skoro powiedziałeś, że nie, nie oglądał, to podejrzewam, że przemierzał mieszkanie od jednej do drugiej strony.
Wiem, że bardzo to przeżywał, bardzo się denerwował. To też jego musisz się spytać o, o szczegóły.
Zadzwonię, zadzwonię jeszcze porozmawiać, bo nie mieliśmy okazji. Oprócz umawiania się oczywiście na wywiad, nie mieliśmy okazji, żeby wymienić te wnioski. E, jakie to uczucie obudzić się na Manhattanie e, po, po takim zwycięstwie?
Super, super. Obudziłam się trochę skacowana, ale było.
Wiesz, ja cały czas pytam i też wspominam, bo oglądałem twoje relacje na, na Instagramie i gdzieś we mnie zakrę-, u mnie zakręciła się łezka wokół, bo ja pamiętam, co się działo sześć lat temu. A zadałem to pytanie, no bo teraz akurat mogłaś, wiesz, zaczerpnąć tego nowojorskiego powietrza, mając świadomość, że wygrałaś walkę.
Tak, no niesamowite uczucie. Jeszcze po, po walce, po gali właśnie ze znajomymi, z trenerami z A T T, z kolegą z Moicano, który też walczył na tej, na tej karcie właśnie, e, trenerzy Iwan, Gabriel, Anderson, syn Andersona, Parumpa, jeszcze tacy moi przyjaciele Zuzia i Mateusz ze Stanów, jeszcze e, nasz, tutaj nasza prawa ręka w fundacji Maciek był na gali, więc wszyscy razem po gali e, się spotkaliśmy u mnie w pokoju, zjedliśmy pizzę, napiliśmy się piwka, troszkę cytrynówki i, i fajnie świętowaliśmy.
<laughs> A sprawiłaś sobie jakiś, jakiś prezent w Nowym Jorku, taki szczególny?
Nie, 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 jeszcze nie. Sobie sprawię jakiś prezent.
No, myślę, że jeszcze będzie okazja. Kiedy powrót do, do, do oktagonu?
Wiosną. Wydaje mi się, że, że taką późną wiosną. Nie ma co się spieszyć, chcę się trochę nacieszyć domem. Do A T T wrócę pewnie w styczniu, nie wiem, czy na początku, czy w połowie stycznia. Chcę też trochę potrenować bez takiej presji, że mam termin walki, tylko potrenować tak dla siebie i, i potem dobrze przepracować fight camp.
To co, Karolina? No to teraz atakujemy ranking U F C. Myślę, że, że to powinien być cel.
Na spokojnie, na spokojnie. Jak trener mi powie, atakujemy ranking U F C, atakować. Na razie na spokojnie.
E, Okej, e, kupuję. W takim razie co? Jeszcze raz gratuluję, e, bo naprawdę miło ci oglądać w, właśnie, właśnie taką, taką, jaką cię wszyscy znamy, jaką poznaliśmy cię tutaj w, w Polsce, jaką znaliśmy cię też, też w U F C. Wyrównałaś ten ranking w U F C. Już jest siedem siedem, jak sprawdzałem teraz, Tapology wprowadziło taką taką fajną opcję, że nie trzeba tego liczyć, więc to też jest budujące.
Tak, tak, tak. Teraz już będą wygrane.
<laughs> Tak jest, teraz jest walka o dodatni bilans. Dziękuję Ci za rozmowę i życzę smacznej pizzy, bo nie wszyscy wiedzą, że ona na Ciebie czeka.
Dziękuję bardzo. <laughs>
<laughs> I co, do, do, do usłyszenia oczywiście przed kolejnym pojedynkiem. Jeszcze raz gratulacje i dziękuję za rozmowę.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, hejka.